Drugi Kongres Zdrowia Psychicznego jest bardzo ważnym wydarzeniem. Wydarzeniem istotnym dla bardzo wielu środowisk. Jest ponad wszystkimi podziałami. Łączy ludzi z całego kraju. Ludzie muszą poczuć, że są we wspólnocie, że mają oparcie, że mają ludzi podobnie myślących wokół siebie. Takich, którzy są gotowi z entuzjazmem współpracować ze sobą w okresie między jednym kongresem a drugim. Budować ten ruch, budować solidarny ruch, który jest jakimś rodzajem nacisku na rządzących, aby reformy zostały naprawdę przeprowadzone. I do tego ludzie muszą czuć, że są większą wspólnotą.
Marsz o godność! Marsz o godność!
2 lata temu, po zakończeniu pierwszego Kongresu Zdrowia Psychicznego, ruszyliśmy ulicami Warszawy w Marszu o Godność, po to, żeby pokazywać, że jesteśmy, że ludzie z doświadczeniem kryzysu psychicznego są cały czas wśród nas. Rok temu powtórzyliśmy marsz, idąc marszem z żółtej wstążki, po to, żeby znowu przypomnieć o nas. Dzisiaj odbył się drugi Kongres Zdrowia Psychicznego i po raz kolejny, już trzeci, również pójdziemy, żebyś wszyscy o nas pamiętali. I bardzo wierzę w to, że nawet jeżeli Państwo nie możecie być z nami na tym marszu, że wspieracie nas i jesteście z nami.
Najważniejsze postulaty drugiej deklaracji warszawskiej, którą teraz zaniesiemy do Sejmu, a w najbliższych dniach wręczymy ministrowi i prezesowi NFZ-u, są roszczenia takie, powiedzmy sobie, finansowe. Domagamy się zwiększenia nakładów na psychiatrię polską, to po pierwsze. Po drugie, domagamy się rozszerzenia pilotażu, ponieważ do tej pory około 10% populacji tylko jest objęte pilotażem. A po trzecie, już naprawdę dość stygmatyzacji i dyskryminacji zarówno takiej społecznej, indywidualnej, jak i strukturalnej osób chorujących, a także psychiatrii jako specjalności. Takie trzy najważniejsze postulaty drugiej deklaracji właśnie zaraz ruszymy i zaniesiemy pod Sejm. Będzie tam także deklaracja, takie żądania pacjentów, żeby zaprzestać mowy pogardy w stosunku do osób chorujących.
I z tym się zwrócimy do parlamentarzystów. Mamy nadzieję, że ktoś od nas to odbierze.
Domagamy się tego, aby problem choroby psychicznej przestał być bagatelizowany, przestał być marginalizowany. Choroba psychiczna to nie tabu. Choroba psychiczna jest wśród nas. Czas na zmiany w polskiej psychiatrii!
Uczestniczyliśmy po raz pierwszy w Kongresie Zdrowia Psychicznego z kadrą i wolontariuszami z Młodzieżowego Ośrodka Socjoterapii i jesteśmy po prostu zachwyceni tą imprezą, tym, co się działo, czego się tutaj nauczyliśmy. My też jako ośrodek robimy inicjatywę podobną, SOS dla psychiatrii. Nasza nazwa jest MOS SOS, nasza nazwa własna, Młodzieżowy Ośrodek Socjoterapii numer 1 SOS. I młodzież sama wymyśliła nazwę i fanpage na Facebooku SOS dla psychiatrii, bo chcą walczyć przeciwko dyskryminacji osób chorych psychicznie, chcą walczyć o prawa pacjenta psychiatrycznego, o lepsze miejsca leczenia.
Chcemy, żeby społeczność została uświadomiona, że problemy psychiczne są częścią nas, nie wolno ich bagatelizować, a tym bardziej wykluczać osoby chore psychiczne ze społeczeństwa, uważać, że są wariatami. To jest przejściowe i trzeba im pomóc, trzeba to zrozumieć. Dlatego prowadzimy akcję SOS dla psychiatrii.
To nasza wspólna sprawa walczyć o zdrowie psychiczne, o godność i szacunek, o to, by nasze dzieci nie odbierały sobie życia, o to, by wszyscy, którzy chorują i ich rodziny miały poczucie walki w dobrej sprawie. Po to tutaj jesteśmy, by wzrosły nakłady na psychiatrię. Po to, by wszyscy rozumieli, że psychiatria to nie łóżko szpitalne w szpitalu z XIX wieku. Po to tu jesteśmy, żeby problemy zdrowia psychicznego rozgrywały się najbliżej domu, w szkole, tam gdzie mieszkamy, w centrach zdrowia psychicznego. To potrzebuje nakładów, to potrzebuje zmiany świadomości, to potrzebuje wsparcia, wsparcia każdego człowieka, bo zdrowie psychiczne to nie jest sprawa tylko osób chorych i ich rodzin, to jest sprawa całego społeczeństwa, to jest sprawa naszej kultury, naszej cywilizacji, naszego rozwoju, naszej jakości życia. O to walczymy. Dziękujemy wszystkim uczestnikom marszu, dziękujemy wszystkim tym mieszkańcom Warszawy, którzy solidaryzowali się z nami. Dziękujemy przedstawicielom władz, którzy nas wspierali. Dziękujemy przedstawicielom urzędów państwowych, centralnych, Urzędu Prezydenta Państwa Polskiego, Sejmu, prezydenta Warszawy, urzędnikom organizacji pozarządowych, Rzecznikowi Praw Obywatelskich, Rzecznikowi Praw Pacjenta, Rzecznikowi Praw Dziecka. Dziękujemy wszystkim Państwu.